Jak atakować w turnieju najazdowym, żeby wygrywać? Ponieważ mamy opcję dobierania kolorów w przypadku ataku, to warto to wykorzystać. Zobaczmy, jakiego tu mamy przeciwnika. W tym turnieju nie występują kolory zielone. Po środku u niego mamy tanka, Ulmera. Najłatwiej byłoby go właśnie zbić kolorem zielonym, ale takiego nie posiadamy. W związku z czym, co tu jeszcze jest ważne? Przeciwnik ma dwóch bohaterów żółtych, co sprawia, że gdybyśmy my mieli dwóch bohaterów fioletowych, to wtedy te obrażenia będą podwójne i tak łatwiej byłoby go pokonać. I teoretycznie ja tutaj mógłbym wymienić sobie jednego z tych niebieskich na fioletowego. Natomiast jest tak i, i podejrzewam, że gdybym miał silniejszego przeciwnika, on tutaj, zobaczcie, ma siłę drużyny dwa tysiące trzysta, ja mam dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Gdybym miał silniejszego przeciwnika, a tak w, po kolejnych zwycięstwach będzie, to w tym momencie pewnie bym wybrał fioletowego. Ale ponieważ tu mam jeszcze przewagę, a ci bohaterowie, których tu posiadam, są no, dosyć silni, to nie będę tego robił. Co więcej, jest jeszcze tak, że jeżeli wybrałbym dwóch bohaterów fioletowych, to wtedy miałbym mniej puzli na planszy i mniejszą szansę, że zbiorę ich manę, więc to jest coś za coś, to jest niby większe ryzyko, ale gdybym już zebrał te puzzle i nimi uderzał, no to wtedy obrażenia zadawane tym żółtym byłyby bardzo silne. No nic, spróbujmy zagrać z tym przeciwnikiem. Co my tu mamy? No, najchętniej bym załadował niebieskich. Jak widzicie, niebieskich puzli jest bardzo mało. W związku z czym teraz najchętniej bym wykonał jakiś ruch, który by odsłonił więcej nowych kolorów. No nic, tu za wiele nie mogę z tym zrobić, więc spróbujemy sobie załadować, trochę oczyścić z czerwonych kolorów. Ok. Niestety przeciwnik mi się za chwilę załaduje, ale hmm, Ja również będę mógł niebawem załadować sobie mojego healera. I teraz zobaczcie, tu jest taka sytuacja, w której ja mogę ułożyć sobie kryształek. I pomimo, że to jest koloru zielonego, czyli taki, który no, nie zadaje obrażeń, to ja to zrobię. Z tego powodu, żeby mm, oczyścić tą planszę z koloru zielonego. Wtedy też często pojawia się możliwość, o widzicie, tutaj szczęśliwie udało się to załatwić. Wtedy też często się pojawiają możliwości na zdobycie innych kryształków. I teraz tak, uderzymy tym bohaterem. Ok, przydałoby się teraz załadować healera. Odpalimy go. On jednocześnie, ten healer, on zwiększa też atak. Ok. Lecimy dalej. Teraz wykończymy sobie tę postać. No i pyk. Myślę, że to wykończymy tym uderzeniem. Zgadza się. To było stosunkowo do-, łatwe. Nie bawiłem się tutaj specjalnie w dobieranie tych kolorów. Natomiast wraz z kolejnymi przeciwnikami będę to już czynił. Więcej o tym, jak grać w najazdach turniejowych i zwykłych, pokażę w innych firm-, filmikach. Zachęcam do subskrypcji, będę też wdzięczny za lajki, motywuje mnie to do nakręcania kolejnych filmów. Dzięki, trzymajcie się, hej!